Halo, halo, witam wszystkich bardzo serdecznie, a w dzisiejszym odcinku opowiemy sobie o KVK pomiędzy królestwami 93, 1960 i 2605. Witam wszystkich z tej strony Snow. No i powiemy sobie o tym KVK, które naprawdę jest dziwaczne. Czy to jest moim zdaniem jakiś super KVK? Na pewno nie, na pewno nie umieściłbym tego KVK w mojej jakby pierwszej trójce ulubionych KVK w Rise of Kingdoms, ani nawet nie byłaby to pierwsza dziesiątka, ani pierwsza setka, a może nawet nie byłby to pierwszy tysiąc, bo naprawdę jest Rise of Kingdoms pełne bardzo ciekawych KVK, gdzie są różne zmiany, gdzie są naprawdę fajne pojedynki, potyczki. Tutaj szczerze powiedziawszy dla mnie nie było to zbyt ciekawe. Czy można o tym KVK powiedzieć, że ono jest przehypowane? No też można powiedzieć tak i nie. Tutaj gdzieś od początku było wiadomo, że to nie będzie jakieś super KVK. Wiele osób o tym mówiło, te free for all i tak dalej. Mnóstwo rzeczy, które tutaj od początku tego KVK nie poszły tak. Po pierwsze ten matchmaking Lilith, który sprawiał, że było bardzo ciężko podzielić drużyny. Później właśnie kłótnia, czy tam nie kłótnia, nie jest niemożliwość dogadania się pomiędzy głównymi graczami na tym KVK sprawia, że mamy tutaj jakieś takie dziwaczne free for all, czyli każdy robi co chce i w sumie trochę bezsensowna jest ta walka. No i to wszystko sprawia, że to KVK tak jakby strukturalnie nie jest ciekawe. Aczkolwiek to też nie znaczy, że wiecie, że nie dzieją się tutaj rzeczy, no bo oczywiście, że się dzieją, tak? Więc mamy tutaj walki, widzicie, że tutaj nawet teraz cały czas jest walka i tutaj tej walki, szczególnie jeśli chodzi o Królestwo 1960, to jest bardzo dużo, tak? Oni praktycznie walczą przez cały czas trwania tego KVK, więc myślę, że dla tych graczy na pewno jest tam sporo zabawy. Jeśli chodzi o jakieś tam obrony flagi, rally na flagę, myślę, że tego tu jest bardzo dużo. W zasadzie jest taki komfort trochę zawsze z tymi Imperium Królestwami, że praktycznie o której godzinie nie wejdziesz, to zawsze praktycznie coś się dzieje, tak? Zawsze gdzieś tam jest jakiś front, ktoś walczy, ktoś atakuje flagę, ktoś broni flagę. Widzimy, że tutaj nawet kilka takich miejsc znajdziemy. Więc oczywiście tego nie odmawiam. Tutaj zobaczcie, ile tutaj jest cały czas marszy, cały czas się kotłuje, cały czas jest walka, cały czas jest komu grać. Także pod tym względem oczywiście to KVK jest super. Ale właśnie, jeśli chodzi o jakąś taką zaciętość, coś, jakiś taki fragment, który by było, a może ci, a może tamci, no to naprawdę ciężko taki znaleźć. I myślę, że tutaj, no oczywiście, jeśli chodzi w ogóle o przebieg tego KVK, to ten przebieg jest taki troszeczkę, można by powiedzieć, no wszyscy się tego spodziewali, że tak to właśnie będzie wyglądać. Mianowicie chodzi o to, że wszyscy spodziewali się tego, że 960 najpierw będzie walczyć z 2605 i tutaj się sporo wykrwawią, no i później najprawdopodobniej przegrają z 93. No zobaczcie, jak Kingsland wygląda, myślę, że nie da się tego inaczej nazwać niż po prostu zwycięstwo Królestwa 93 i ciężko mi wyobrazić sobie cokolwiek, co miałoby kiedykolwiek ten obrazek jakby zmienić, więc wydaje mi się, że tak po prostu zostanie do końca. No bo wiecie, 2605 to jest królestwo, które jest słabsze od 1960 i od Królestwa 93, ale to też nie są jakieś ogórki, tak? Oni też tutaj zawalczyli, choćby na garnizonach, też na nich musiało 960 trochę popracować. No a skoro musieli na nich popracować, to oczywista sprawa jest taka, że później byli słabsi w tej walce. Czy 960 wygrałoby z 93, gdyby to była taka walka 1 na 1? Ciężko powiedzieć. To jest właśnie też minus bardzo duży tego KVK, że trafiły się w końcu te dwa, moim zdaniem chyba najlepsze jednak królestwa, które teraz są w Rise of Kingdoms, mogli zawalczyć po prostu 1 na 1, żeby zobaczyć, kto jest silniejszy, ale to się po prostu nie wydarzy. Nie wydarzy się właśnie z tego względu, że 960 musiało wcześniej walczyć. No 93 też możemy powiedzieć, że coś tam musi walczyć. Tutaj nawet widzimy, że są atakowani. Nie wiem, czy ten fort się pali od 93, także tutaj zajmują ich strefę, ale szczerze powiedziawszy, jakie ta strefa ma w ogóle znaczenie dla Królestwa 93. O, tutaj też widzimy, że płoną. Są atakowani, no ale i 93, i 960 się teraz skupiają jakby tylko i wyłącznie na sobie, więc 960 też się jakoś specjalnie nie martwi, że tutaj, wiecie, SW gdzieś tam pali im forty i tak dalej, te terytorium też SW zabiera w tej strefie, która wydaje mi się też jest jakoś niespecjalnie chroniona teraz przez 960. No cóż, więc tak to wygląda. Do końca się nie dowiemy, możemy tylko gdybać, a ci wyglądali lepiej, a może co by było gdyby. Naprawdę ciężko powiedzieć. Te pozostałe królestwa teraz robią taką fajną rzecz, że wiecie, jak 93 i 960 są zajęci sobą, to oczywiście ich gdzieś tam podszczypują. Dlatego to, co wam mówiłem właśnie o tych strefach, które widzicie tutaj, one nie mają jakiegoś większego znaczenia. Widzimy, że te kluczowe struktury cały czas trzymają te królestwa i 960 po swojej stronie, i 93 po swojej stronie trzymają po prostu te kluczowe strefy. No ale też ciężko się dziwić, tak, że te pozostałe królestwa gdzieś tam wychodzą. Czy coś tu się może zmienić? Moim zdaniem nie. Ta przewaga 93 nad 960 jest bardzo widoczna i praktycznie ona jest stała.
Nie ma nawet jakby za bardzo takiego momentu, w którym 960 gdzieś tam odzyskuje. Zresztą widzicie, tak, jak ten Kingsland wygląda. Od początku 93 miał przewagę, no ale teraz zyskuje i nawet widzimy, że tutaj tą bramę ma, a pewnie jutro, czy nawet już do momentu, kiedy ten odcinek ujrzy światło dzienne, to możliwe, że już 960 nie będzie miało ani jednej bramy do Kingslandu i będzie to taki prywatny folwark Królestwa 93. No i wtedy pewnie będą mogli się zająć odzyskiwaniem terenu gdzieś tam w innych strefach i podejrzewam, że 960 zrobi to samo, czyli wiecie, to, że 2605 teraz odzyskuje teren, <laughs> to może się okazać bardzo krótkotrwałe. Wydaje mi się, że i jedni, i drudzy, i 93, i 960, po tym jak tak de facto zakończy się ten Kingsland, raczej sobie odpuszczą albo zamkną po prostu wszystkie inne swoje strefy i to mniej więcej będzie koniec tego KVK. Nie, szczerze wątpię, żeby tutaj była jakaś taka opcja, że wiecie, że 960 i 93 walczyły ze sobą i teraz nagle 2605 tak zaatakuje, że nie wiem, wejdą do Kingslandu i zabiorą ten Zigurat albo te pozostałe królestwa. Wydaje mi się to tak wysoce <laughs> nieprawdopodobne, że to naprawdę no niemożliwe. Myślę, że 2605, żeby coś takiego wykonać, nie wiem, czy w ogóle, wydaje mi się, że nigdy nie byliby w stanie tego wykonać. Nawet gdyby, wiecie, nie zawalczyli przez sekundę w polu, co pewnie też dla nich by nie było dobre, no bo to wiecie, teoretycznie ci rywale są podmęczeni, ale czy naprawdę? Ja w ogóle na tych KVK się zastanawiam, co to tak naprawdę wygrywa. Czy ilość tych graczy online, czy właśnie to, ile kto ma pilotów, czy surowce, chociaż surowce, z tego co wiem, to wiecie, tam na tych królestwach boty z surowcami to jest w zasadzie codzienność, więc wydaje mi się, że wielu graczy będzie miało tych surowców praktycznie nieograniczoną ilość, używając botów. Jeśli chodzi o przyspieszenia, to też oczywiście mają ich bardzo dużo ze względu na to, że to są Królestwa Imperium, tam wiecie, gold chesty się sypią. Ja nie mówię, że to jest nieskończona ilość tych rzeczy, ale jednak bardzo duża, więc oni są w stanie walczyć dużo więcej. Oczywiście nie wszyscy mają boty, nie wszyscy jakoś wydają gigantycznie, ale wydaje mi się, że naprawdę tam niektórzy, przynajmniej też jak się przegląda te konta największych graczy, to praktycznie oni mają zasoby nieograniczone, albo tak się wydaje. No wiadomo, że tutaj jak grają czy walczą przez 2-3 tygodnie jeszcze z tymi pilotami, czyli cały czas tak jakby te konto walczy, to rzeczywiście nawet największa ilość surowców wydaje się, może się gdzieś tam skończyć. Także coś tutaj na pewno decyduje. No myślę, że też starcie materiału, myślę, tak jak mówię, nie wszyscy mają nieograniczoną ilość surowców i tak dalej, no i niektórzy tutaj się wystrzelali na 2605, na tyle przynajmniej, że nie byli w stanie później podjąć jakiejś takiej ostatecznej walki z 93. Tutaj widzimy podobną sytuację była przy tych fortach, tak? Tutaj też Już było widać gdzieś tam tą przewagę 93 w tych bolach, kiedy one się spotykały, że po prostu no 93 miało tych graczy też najzwyczajniej w świecie więcej. Także cóż, tak to wygląda. Mam tu jeszcze dla Was do pokazania taką, wydaje mi się, dosyć ciekawą grafikę, która pokazuje, ona już jest trochę przestarzała, nie wiem dokładnie, z którego ona jest dnia, ale ona też fajnie oddaje i pokazuje, kto co tutaj zrobił. Więc widzimy tutaj obóz wody, czyli inaczej mówiąc 960. Mogli tutaj napisać po prostu tymi numerami, ale w sumie rozumiem, bo te pozostałe obozy to tam mają po 4 królestwa, więc chyba tak jednak jest lepiej. No i cóż, zobaczcie sobie na kill pointsy. Oczywiście najwięcej ich ma 960. I wydaje mi się, że tutaj naprawdę super, tylko pamiętajmy o tym, że 960 też miał jakby najwięcej okazji, żeby te kill pointsy zdobyć, więc mieli kontrę z 2605, mogli z nimi walczyć, mogli z nimi walczyć dosyć długo i dzięki temu mogli sobie te kill pointsy nabijać, tak? Więc to też pokazuje, że czasem nie ci, którzy mają najlepsze statystyki, ostatecznie wygrywają KVK, no bo jakbyśmy liczyli po tym DKP, no to widzimy, że tutaj 960 absolutnie jest na miejscu najwyższym. Drugi obóz, czyli ogień, ten, który najprawdopodobniej wygra, czyli Królestwo 93. Widzimy, że też tutaj w tych kill pointsach wyglądają dużo, to pewnie jest zasługa właśnie walki z 960, którą mówię, wygrywają, a jak się wygrywa, to zawsze tych kill pointsów się ma trochę więcej. Co ciekawe, 93 straciło, przynajmniej tutaj, tak jak widać, najmniej tych jednostek, tak? To jest, wydaje mi się, że to jest w ogóle nie wszyscy gracze, tylko top 300, tak? Więc miejcie to też na uwadze, że to nie są wszyscy gracze z danego królestwa, no ale i tak wydaje mi się, że te numery są tutaj bardzo ciekawe. Jeśli chodzi o 2605, to widzicie na tych kill pointsach nawet nie są bardzo tak daleko od 93, no bo widać, że oni też walczyli dużo z 960, także dali dużo z siebie. Jeśli chodzi w ogóle o stracone jednostki, to mają ich najwięcej. Tutaj pod tym względem są topowym królestwem, no ale to widzieliśmy te obrony różnych garnizonów właśnie kontra 960, także tutaj mają bardzo dużo. Myślę, że w ogóle najwięcej tych zmarłych jednostek to nie jest potyczka 93 i 960, tylko bardziej jest to właśnie potyczka 960 i 2605. No i te rzeczy też były bardzo ciekawe, jakieś tam rally na flagę i tak dalej, i tak dalej. Co ciekawe, te pozostałe trzy obozy też coś tam walczyły jednak, widzimy to po tych statystykach, no ale właśnie to dużo też pokazuje, czyli 93, zobaczcie, musiało walczyć kontra trzy te obozy, nawet jakbyśmy te trzy obozy dodali do siebie, to one nie dają tyle, ile dało właśnie 2605, tak? Może by byli gdzieś tam, nie wiem, w połowie tego, można by to oczywiście policzyć, nie chce mi się tego robić. Trochę myślę, że więcej niż pół by tego było, ale jednak no nie jest to to samo co 2605, a wiadomo, że walka w polu w takich KVK jest bardzo ważna i ona tak naprawdę determinuje to, kto wygrywa, a kto przegrywa.
Widzimy, że z kolei te królestwa naprawdę sporo straciły, tak? Więc myślę, że tam też mocno szli w garnizonach, albo nie wiem, no w jakiś sposób tracili te jednostki. Niektórzy bardzo dużo, więcej niż właśnie 93, co jest dosyć śmieszne. No ale widzimy, że te jednostki, jeśli chodzi właśnie o zabicie w polu, są mniejsze. Czy te statystyki tutaj mają znaczenie? Praktycznie nie mają żadnych. Czy możemy przez te statystyki powiedzieć, że 960 było najlepszym królestwem, ale niestety przegrywa? Nie możemy tak powiedzieć, ponieważ, tak jak mówię, 93 nie miało takiej okazji, żeby tak zawalczyć, tak? Żeby porównać idealnie, musielibyśmy zagrać to KVK jeszcze raz, taki zrobić restart wszystkiego i postawić 960 tutaj w rogu, a 93 byłoby w tym drugim rogu i dodatkowo 93 musiałoby zagrać dokładnie taką samą taktyką, jak zagrało 960. Chociaż w sumie może taktykę mogliby przyjąć inną, a my byśmy później po prostu zobaczyli liczby. Ciężko stwierdzić, oczywiście najbardziej idealny scenariusz to by był taki, że 960 i 93 podchodzą jak równy z równym i sobie właśnie walczą tutaj w Kingslandzie. Żałuję, że to się nie stało. Mówiłem, że taka opcja byłaby najlepsza. Myślę, że tutaj też wszyscy pozostali i te ich teksty, że o, my też chcemy mieć szansę na zwycięstwo, no bez sensu to było. I tutaj szczerze powiedziawszy mam jakby taki żal dla tych innych, że trochę też nie poszli po rozum do głowy, tak, że sorry, no nie ma opcji takiej, żeby tutaj wygrali, żeby tutaj, zobaczcie, tutaj już było dawno wiadomo, że nikt inny do tego Kingslandu poza 960 i 93 nie wejdzie, tak? Więc po co w ogóle były gadki, że ktoś tam potrzebuje szansy na zwycięstwo, kiedy i tak naprawdę jej nie ma, nawet przy tak absurdalnym jakby rozwiązaniu tego KVK. Myślę, że by było dużo ciekawiej. Wiem, że ta walka by była później, ale za to po prostu wydaje mi się, że dłużej by trwała, tak? Bo tutaj, no nie wiem, ile jeszcze potrwa, ale wydaje mi się, że to już jest taki bardziej koniec niż początek, a przecież można było to tak ustawić, że wiecie, po 3 bramy, 963 bramy, 93 3 bramy i ten Kingsland pewnie byłby dużo, dużo ciekawszy, gdyby tak poszli na siebie w 100%. No właśnie, tylko to jest później też byłaby słaba opcja, szczególnie dla 2605, które co, miałoby opcję tylko i wyłącznie walczenia z tymi pozostałymi królestwami, które no jak widzieliście przed chwilą po tych statystykach, nie byliby w stanie raczej z nimi zawalczyć, chociaż kto wie, może też by się gdzieś tam ustawili w jakiejś strefie i zaczęłaby się walka, może byłoby to ciekawsze. To było takie rozwiązanie, które ja trochę proponowałem, tak? Czyli że 93 walczy z 960, a pozostali sobie walczą w jakiejś innej strefie, tak? O tak jakby walka o drugie miejsce.
Czy to byłoby bardziej widowiskowe? Ciężko powiedzieć. Czy to, co się tu wydarzyło, było widowiskowe? Dla mnie nie. Ja rozumiem, że wiele osób tutaj się tym emocjonowało, że dla wielu osób to było KVK ciekawe. Dla mnie absolutnie nie. Śmieszne jest dla mnie to, że wiecie, że Lili zrobiło całą tą taką, cały filmik na temat właśnie tego akurat KVK, które jest słabe, że w ogóle nie rozkminili tego, że reklamują KVK, które sami zepsuli, bo to jest chyba największy minus po tej stronie, to jest minus właśnie ze strony Lilith, że tak fatalnie dobrali królestwa do KVK i jeszcze to zaczęli promować i reklamować. No nie wiem, wydaje mi się, że tutaj jest ogromna strefa takiej porażki, jeśli o to chodzi, no ale tak jak mówię, to KVK wydaje mi się, że już się w tej chwili zakończyło albo nie wiem, schodzi w stronę końca, jak zwał, tak zwał. Wydaje mi się, że tutaj już, jeżeli coś ciekawego miało się wydarzyć w tym KVK, to raczej się już wydarzyło. No i cóż, będziemy czekać pewnie na jakieś kolejne ciekawe KVK. Nie wiem, kto teraz byśmy się chcieli zobaczyć, żeby się zmierzył. Ja bym oczywiście nadal chciał zobaczyć pojedynek 93 i 960, ale takie naprawdę, naprawdę już jeden na jeden, że nikt ich się im tam nie wtrąca i po prostu walczą ze sobą, ale cały czas powstają nowe, ciekawe imperia, inne gdzieś tam spadają, więc na pewno jeszcze będą bardzo fajne pojedynki. Mam nadzieję, że bardziej interesujące, bardziej wyrównane, bardziej gdzieś tam skrojone, takie, gdzie rzeczywiście można będzie się emocjonować tym, jak ta walka wygląda. A z mojej strony na dzisiaj to już wszystko. Dzięki, trzymajcie się i do usłyszenia. Cześć.